Ile kosztuje życie? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik. Rozważamy historię, która wydarzyła się w Egipcie, najpierw lata obfitości, potem lata głodu. Do Egiptu, do Józefa, który został mianowany przez faraona głównym zarządcą dóbr Egiptu, a także żywności, przychodzą i Egipcjanie, a także okoliczne narody. Wśród tych ludzi znajdują się jego bracia. I tutaj widzimy, to widzieliśmy przez ostatnie tutaj nasze spotkania, ostatnie odcinki, że Pan Bóg prowadzi tę rodzinę do pojednania, do przebaczenia. Ale też, moi drodzy, cały czas ta sytuacja głodu jest tam obecna i do tego właśnie wracamy dzisiaj w dzisiejszym aspekcie, w dzisiejszym odcinku i także tutaj pojawią się bardzo ciekawe myśli. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, chcę Ci podziękować za wszystkie dobra, jakie od Ciebie otrzymałem. Dziękuję Ci za dar życia, za dar miłości, za dar wiary. Dziękuję Ci, że mogę tutaj być. Dziękuję Ci za dach nad głową, za moich bliskich, za wszystkich ludzi dobrej woli, dzięki którym także mogę się przybliżać do Ciebie. Dobry Boże, dziękuję Ci za Twoje słowo, które do mnie kierujesz, za wszystkie dobre rady, wszystkie nauki. Pragnę je przyjmować, pragnę nimi żyć. I aby to słowo było jak najbardziej owocne w moim życiu, zawierzam Ci to rozważanie przez niepokalane serce Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu. To jest czterdziesty siódmy rozdział Księgi Rodzaju od wersetu trzynastego. W całym kraju nie było jedzenia. Głód coraz bardziej przybierał na sile. Od braku żywności marniały Egipt i Kanaan. Józef za zboże zebrał całe srebro, jakie było w Egipcie i w krainie Kanaan. Płacili nim bowiem za przydziały wyznaczone przez niego. W ten sposób wniósł Józef całe srebro do pałacu faraona. A kiedy w Egipcie i w Kanaanie zabrakło srebra, przybyli wszyscy Egipcjanie do Józefa I dopominali się: daj nam chleba. Czy mamy umrzeć przy tobie? Nasze srebro bowiem już się wyczerpało. Józef odpowiedział im: jeśli skończyło się srebro, przyprowadźcie wasze bydło, a ja za wasze bydło dam wam chleba. Pędzili zatem bydło do Józefa, a Józef za konie, za owce, za krowy i za osły dawał im chleb. Dzięki temu za wszystkie ich bydlęta karmił ich w owym roku chlebem. A kiedy upłynął ów rok, w następnym roku znów przyszli do niego i rzekli mu: obyśmy nie zostali wymazani całkowicie sprzed oblicza naszego Pana. Kiedy bowiem zabrakło już nam srebra, jakichkolwiek dóbr i bydła dla naszego Pana, nie pozostało nam już nic innego przy naszym Panu, jak tylko my sami i nasza ziemia. Abyśmy zatem nie wymarli przy Tobie i aby kraj nie opustoszał, kup nas i nasze pola za chleb. Będziemy z naszą ziemią robotnikami Faraona. Daj nam, daj nam ziarno, abyśmy mogli je zasiać i abyśmy żyli, a nie powymierali, i by nasza ziemia nie zamieniła się w pustynię. W ten sposób Józef przejął dla faraona całą ziemię Egipcjan. Egipcjanie odstąpili swoją ziemię faraonowi, bo ściskał ich głód. Ziemia stała się własnością faraona. Oddał mu ludzi w poddaństwo, tak, że od jednych krańców Egiptu do drugich stali się jego robotnikami. Nie objęło to tylko ziemi kapłanów. Jej Józef nie nabywał, bo faraon przekazał ją kapłanom jako dar od siebie. Żyli z darowizny udzielonej im przez faraona i właśnie z tego powodu nie musieli odstępować swojej ziemi. Józef ogłosił Egipcjanom: oto dziś kupiłem was i waszą ziemię dla faraona. Weźcie do siebie ziarno i obsiejcie pola. I będzie tak. Jedną piątą część plonów oddacie faraonowi, a cztery części zostawicie sobie na obsianie pól i na strawę dla was i dla waszych rodzin. Odpowiedzieli: uratowałeś nas. Doświadczyliśmy łaski od naszego Pana. Będziemy robotnikami faraona. To rozporządzenie Józefa obowiązuje ich na obszarze Egiptu aż do dzisiaj. Mają oddawać faraonowi piątą część. Nie dotyczy to jedynie ziemi kapłanów, nie stała się ona własnością faraona.
Ile kosztuje życie? No właśnie, moi drodzy, w sytuacji głodu w Egipcie widzimy, że Egipcjanie, a także inni ludzie przychodzą do Józefa i proszą o chleb. Najpierw ten chleb kupują za srebro, potem za zwierzęta, potem za ziemię i samych siebie dają niejako w zastaw, po to, żeby żyć. Po to, żeby żyć, oddają wszystko, ponieważ życie jest tak cenne. Jest cenniejsze niż srebro, jest cenniejsze niż zwierzęta, które są wymiarem bogactwa. Są, życie jest cenniejsze niż ziemia, która także jest wymiarem bogactwa. I moi drodzy, patrząc na dzisiejsze czasy, na uwspółcześniając tę historię, na przykład wyobraźmy sobie, że czyjeś życie jest zagrożone przez bardzo poważną chorobę. Trzeba zrobić operację gdzieś za granicą, która jest bardzo droga. I wtedy no, ktoś daje swoje oszczędności, ktoś daje w zastaw, nie wiem, samochód, czy coś, jakąś biżuterię, coś innego, czy sprzedaje jakąś działkę, czy jak ktoś ma jakieś mieszkanie, sprzedaje, ponieważ od tych dóbr, które są pewną wartością materialną, są inne, cenniejsze wartości, takie jak zdrowie, takie jak życie. I widzimy, że człowiek jest gotów poświęcić pewne dobra dla wyższych dóbr. I moi drodzy, właśnie, oczywiście to jest ważne, zdrowie jest ważne, życie jest ważne, ale co jest ważniejsze jak życie wieczne? Życie doczesne jest ważne, ale jeszcze ważniejsze jest życie doczesne. I co jesteś gotów dać w zamian za to, aby być zbawioną, aby być zbawionym? Oczywiście Zbawicielem jest Jezus Chrystus, to On umarł za ciebie i za mnie na krzyżu. Ale ile dla Niego poświęcasz czasu, ile dla Niego poświęcasz miłości, ile dla Niego poświęcasz modlitwy po to, aby w tym dziele zbawienia mieć udział, aby z tego dzieła zbawienia skorzystać. Tutaj też ważne, żeby przy okazji tej perykopy zastanowić się nad swoim systemem wartości i nad tym, gdzie w tym wszystkim jest życie wieczne. I dalej, moi drodzy, jeszcze taki fragment. Ci ludzie przynosili do Józefa srebro, a Józef wniósł całe srebro, srebro do pałacu faraona. Czyli widzimy pośrednictwo Józefa. Ludzie przynoszą swoje dobra do Józefa, a on je przynosi do pałacu faraona, oddaje je królowi. Mam tutaj pośrednictwo.
I taka mm, analogia do Matki Bożej, czyli my modlimy się, my te nasze dobra duchowe przenosimy do Maryi. Ona tego nie zatrzymuje dla siebie, tak jak Józef tego srebra nie zatrzymał dla siebie. Ona to niesie do króla. Króla królów, Pana panujących, czyli swojego Syna Jezusa Chrystusa, tak jak Józef te dobra zaniósł do króla Egiptu. Także, moi drodzy, pamiętajmy o tym, że Pan Bóg posługuje się pośrednikami. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo e, będzie Twój komentarz. Maryjo, uzdrowienie chorych, módl się za nami. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał ci się we śnie, aby cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam na ucztę przed śniadaniem jutro, na wieczornik. Zachęcam do udostępnienia, do polajkowania, do podzielenia się tymi treściami z innymi. Na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże.